Cześć, z tej strony Andrzej Serafin. Dziś zaprezentuję Wam, co noszę w swojej apteczce, która znajduje się w moim samochodzie i jest częścią mojego samochodowego zestawu EDC, który szerzej komentuje Salomon w tym wideo. Zostańcie z nami do końca, ponieważ mamy dla Was z Salomonem bardzo ważny komunikat.
Bez odbioru.
Dlaczego warto wozić ze sobą apteczkę pierwszej pomocy w swoim aucie, mimo tego, że nie jest ona obowiązkowym wyposażeniem w świetle polskiego prawa? Otóż warto mieć ze sobą apteczkę z kilku powodów. Przede wszystkim dlatego, że możesz skutecznie udzielić pierwszej pomocy komuś obcemu na drodze, swoim bliskim oraz, co równie ważne, ktoś, kto znajdzie apteczkę w Twoim aucie, będzie mógł udzielić pierwszej pomocy Tobie, jeżeli to Ty będziesz ofiarą wypadku komunikacyjnego. Przejdźmy teraz do tego, co znajduje się w mojej apteczce. Zapraszam! Tak oto prezentuje się pełne wyposażenie medyczne mojego samochodu. Przejdźmy teraz do omówienia każdego z jego elementów. Zacznijmy może od najmniejszego elementu, czyli od mojej najmniejszej apteczki, która znajduje się przy moich kluczykach. Już kiedyś Wam ją prezentowałem przy okazji omawiania mojej apteczki, którą noszę na co dzień w swoim plecaku. Dla przypomnienia tylko powiem, że w jej wnętrzu znajduje się para rękawiczek jednorazowych oraz maseczka do wykonywania oddechów metodą usta-usta. Dlaczego tak ważne jest, aby rękawiczki były pod ręką w przypadku jazdy samochodem? Otóż w przypadku wypadku komunikacyjnego, czy to będzie wypadek, w którym my będziemy brali udział, czy wypadek, którego będziemy świadkiem, musimy zatrzymać swój samochód i najlepiej wyłączyć jego silnik, czyli musimy wziąć kluczyki ze sobą. Tym sposobem mamy rękawiczki już w dłoni i możemy je bardzo szybko założyć. Kolejnym elementem mojego samochodowego zestawu medycznego jest ta oto mała apteczka, którą najprawdopodobniej każdy z Was ma w swoim aucie, a przynajmniej większość. Nie jest ona zła, natomiast jak widzicie jest mała. Ja w niej mam przede wszystkim opatrunki typu bandaże, gazy. Została ona po poprzednim właścicielu. I jest to podstawowa wersja, którą polecam, abyście mieli w swoim samochodzie i wzbogacili ją o to, co zaraz zaprezentuję Wam w dalszej części filmu. Ale po co mieć tą apteczkę, skoro można mieć większą? Przejdźmy teraz do omówienia tego, co znajduje się w jej wnętrzu. Zanim jednak to, warto, abym dodał, że w tych dwóch pudełkach znajduje się sprzęt do udrażniania górnych dróg oddechowych, a po mojej lewej stronie znajdują się kołnierze ortopedyczne, które za chwilkę zaprezentuję. W środku znajdują się takie podstawowe rzeczy, jak na przykład rękawiczki jednorazowe, które warto jest, aby były zaraz pod ręką, ponieważ to ich będziemy używać w pierwszej kolejności. Prócz tego znajduje się na przykład taki oto wojskowy opatrunek, który służy również do jak najszybszego zatamowania krwawienia. W jego wnętrzu znajduje się bandaż i właśnie opatrunek, który przykładamy bezpośrednio do rany.
Prócz tego w mojej apteczce mam właśnie dużą ilość gaz jednorazowych. Tego naprawdę jest sporo, aby móc zatamować jakieś obfite krwawienia. Są różnego rozmiaru, mniejsze i większe, ponieważ apteczka ta może służyć również na przykład na wakacjach do zaopatrzenia nawet małych skaleczeń, takich jak właśnie <laughs> skaleczenie nożem czy kamieniem na plaży. Więcej plasterków różnego rodzaju, opatrunków. Skoro plasterki, to i takie oto nasączone alkoholem gaziki, które służą do dezynfekcji małych ran. Więcej plasterków. Tutaj znajduje się tak zwana siatka opatrunkowa, czyli inaczej codofix. Służy ona do tego, aby wygodnie założyć opatrunek na przykład na głowie. Siatka ta swoim wyglądem przypomina siatkę wędliniarską, którą używamy do na przykład wędzenia. Prócz tego w mojej apteczce znajduje się pulsoksymetr, który zapewne nie jeden z Was już zna, dzięki temu, że mieliśmy w Polsce pandemię koronawirusa. I jest to bardzo proste urządzenie, które sczytuje poziom wysycenia krwi tlenem. Kolejnym bardzo ważnym elementem jest staza taktyczna. Jest to staza, która służy do zatamowania bardzo silnych krwawień, głównie oczywiście z tętnic. Między innymi bardzo przydaje się przy amputacjach lub przy właśnie bardzo poważnych skaleczeniach głębokich, które dotknęły właśnie tętnicy. W skład tej stazy taktycznej, która również stała się ostatnio bardzo popularna za sprawą wojny na Ukrainie, wchodzi właśnie ta staza, która jest wojskową stazą, ale jest również szeroko wykorzystywana w ratownictwie medycznym. Działa ona w ten sposób, że zapinamy ją na kończynie powyżej skaleczenia i <clears throat> tym oto krępulcem zaciskamy ją, kręcąc do tego momentu, w którym krwawienie ustanie. No i zamykamy ją. Tu jest takie miejsce do napisania czasu. Taka staza nie powinna być zapięta dłużej niż 4 godziny i taki czas będzie bardzo ważną informacją na SOR-ze dla lekarzy, którzy będą zajmować się tym pacjentem. Warto tutaj nadmienić, że w ostatnim czasie pojawiły się w internecie fałszywe ogłoszenia, które oferują na swoich aukcjach stazy taktyczne, tylko po to, żeby ludzie kupowali je i wysyłali na Ukrainę. Na tych ogłoszeniach pojawiały się takie stazy, które są zwykłymi stazami, które służą na przykład do pobierania krwi i one nie są w stanie zatamować krwawienia na przykład właśnie z głębokich tętnic. One mogą zatamować tylko przepływ krwi w żyłach powierzchniowych. Dlatego jeżeli kupowalibyście stazę taktyczną, to warto, abym Wam teraz pokazał, że to jest staza taktyczna, a to jest zwykła staza wykorzystywana w zakładach podstawowej opieki medycznej. W tym małym zestawie, w którym noszę swoją stazę taktyczną, znajdują się również nożyczki. W mojej apteczce znajduje się również druga para i nożyczki te służą do rozcinania ubrania. Jest to bardzo wygodne i konieczne wręcz w przypadku, jeżeli na przykład kończyna, która jest ubrana w spodnie, jest złamana, nie będziemy przecież zrywać tych spodni z osoby poszkodowanej, tylko przetniemy je i łatwo uzyskamy dostęp do rany. Nożyczki te są wyposażone w takie zabezpieczenie, które nie spowoduje przecięcia osoby poszkodowanej. Dalej w mojej apteczce znajduje się kilka worków strunowych. Służą one na przykład do tego, aby po akcji ratowniczej schować tam zużyty sprzęt medyczny lub na przykład włożyć do niego na przykład amputowane palce czy całą dłoń, ponieważ w ten wygodny sposób będziemy mogli ją przekazać zespołowi ratownictwa medycznemu, a oni spróbują dostarczyć to do szpitala, gdzie zostanie podjęta próba przyszycia tej kończyny. Dlatego amputowaną kończyną również trzeba się zaopiekować, ponieważ jest duża szansa, że zostanie ona doszyta do właściciela. <laughs> Dobrze, dalej. W moim zestawie znajduje się drugi opatrunek wojskowy, który nadal jest właśnie bandażem z gazą oraz więcej różnego rodzaju gaz i chust trójkątnych. Chusta trójkątna służy do tego, aby unieruchomić kończynę, na przykład rękę, i zrobić z niej po prostu temblak. Lub na przykład jeżeli mamy złamaną nogę, takimi trójkątnymi chustami możemy związać zdrową nogę do chorej i również w ten sposób ją unieruchomić. Dalej w mojej apteczce znajduje się cały zestaw bandaży, czy to elastycznych, czy dzianych. Służą do tego, do czego bandaże, czyli do ustabilizowania opatrunku, do bandaże elastyczne, po prostu do stabilizowania na przykład zwichniętych czy złamanych kończyn. Dalej w mojej apteczce znajduje się plaster, tak zwany lepiec. Służy on do przytrzymywania również opatrunków. Mała, wąska i szeroka wersja. Dalej w mojej apteczce znajdują się trzy koce ratunkowe, tak zwane koce NRC, czyli koce, które z jednej strony są złote, z drugiej srebrne. Tak jak mówiłem na poprzednim wideo, warunkiem tego, aby te koce zadziałały, jest to, że muszą bardzo dobrze przylegać do poszkodowanego i muszą być po prostu dobrze założone.
Kolejną rzeczą jest pęseta, która może służyć na przykład do usunięcia kleszczy czy drzazg, które wbiją się w nasze ciało. Następnie mam zestaw agrafek, które są przydatne na przykład przy zakładaniu temblaka ze wspomnianej przeze mnie chusty trójkątnej oraz mam również lightsticka, który po przełamaniu po prostu świeci i możemy nim oznaczyć coś na drodze. Możemy sobie przyświecić na przykład w apteczce lub po prostu zwiększyć swoją widoczność na drodze. Ostatnią rzeczą z tego przedziału jest maseczka do wykonywania oddychania metodą usta-usta, ale do udrażniania górnych dróg oddechowych przejdę za chwilkę, oraz taki zestaw rurek ustno-gardłowych, które właśnie służą do udrażniania górnych dróg oddechowych. W klapie apteczki znajdują się opatrunki hydrożelowe, które służą do zaopatrywania oparzeń. Są to naprawdę genialne i bardzo skuteczne opatrunki, które po prostu mają funkcję chłodzącą i są naprawdę bardzo skuteczne w leczeniu, jak również w pierwszej pomocy oparzeń. Mam ich kilka różnego rozmiaru, ponieważ do oparzeń może dojść na całym ciele, czy to na dłoni na przykład, czy na przykład na plecach. Mam ich aż 5. Dalej w swojej apteczce mam naprawdę bardzo podstawowe leki, głównie przeciwbólowe, takie jak aspiryna, apap, ketonal, węgiel aktywny i takie rzeczy, które są przydatne, takie leki, które są przydatne po prostu na wakacjach. Tutaj znajduje się wspomniany ketonal oraz kilka ampułek z solą fizjologiczną, która może być wykorzystywana na przykład do wypłukania niewielkiego insekta z oka, czy do przemycia bardzo zabrudzonej rany lub do wypicia, jeżeli jesteśmy skrajnie odwodnieni. To już wszystko, co znajduje się w mojej apteczce. Napiszcie, drodzy widzowie, w komentarzu, co znajduje się w waszych apteczkach, a czego zabrakło w mojej, oraz jeżeli braliście kiedyś udział w wypadku komunikacyjnym, czy to byliście poszkodowanymi, czy udzielaliście pierwszej pomocy, tak aby inni widzowie mogli wyciągnąć z tego wnioski i na przykład wyposażyć się w swoją apteczkę samochodową. My przejdźmy teraz do omówienia tego, co znajduje się w tych oto dwóch pudełkach. Mogę Wam zdradzić, że znajdują się tam przedmioty służące do udrażniania górnych dróg oddechowych. Wracam za moment, jak posprzątam ten ambaras. <laughs> Zanim jednak przypominam Wam, abyście zostali z nami do końca, ponieważ za chwilkę ważny komunikat, który mamy dla Was z Salomonem. Mam przed sobą zestaw rurek ustno-gardłowych, czyli tak zwanych rurek UG. Służą one do właśnie udrażniania górnych dróg oddechowych i prezentują się w taki sposób. Mówiąc krótko, służą one do tego, aby odkleić język od podniebienia czy od gardła i dzięki temu powietrze będzie mogło dostać się do dolnych dróg oddechowych. Mamy taką dużą rurkę, a nawet taką malutką, która jest wykorzystywana do noworodków. W jednym z moich pudełek znajduje się worek samorozprężalny, czyli popularne ambu. Służy on do wykonywania wdechów metodą właśnie przyrządową, a nie metodą usta-usta. Na pewno wszyscy kojarzycie worek samorozprężalny z filmów typu Na dobre i na złe. Wygląda on tak. No i do niego potrzebujemy takiej oto maski, którą po prostu przykładamy w ten sposób do twarzy i mocno dociskając wykonujemy wdechy. Oprócz tego znajduje się filtr, który również jest montowany do takiego worka, ale to już jest ogólnie materiał dla kwalifikowanych ratowników, na przykład ratowników właśnie wodnych. Natomiast polecam, żebyście mieli nawet taki sprzęt w swojej apteczce, ponieważ jego użytkowanie naprawdę jest proste i po 10-minutowym tutorialu na YouTubie będziecie chociaż znali teorię, jak jego używać, a w sytuacji awaryjnej może naprawdę uratować komuś życie. W drugim pudełku znajdują się alternatywy dla rurek intubacyjnych, czyli również coś, co wchodzi w zakres ratownika kwalifikowanej pierwszej pomocy. W tym zestawie mam również taką maseczkę, którą prezentowałem przed chwilą. Jest to właśnie maseczka, którą wykonujemy wdechy. W takim oto sprytnym i wygodnym opakowaniu. Wyróżniamy kilka rodzajów alternatyw nadgłośniowych dla rurki intubacyjnej. W moim wypadku jest to maska krtaniowa, tak zwany iGel. Jest to bardzo skuteczny i łatwy w montażu sposób na udrażnianie dróg oddechowych. Taką rurkę w różnych rozmiarach po prostu wkładamy do ust osoby poszkodowanej i podłączamy worek samorozprężalny z filtrem i wykonujemy wdechy ratownicze. W tym pudełku znajduje się również duoskop, czyli jest to laryngoskop, ale jest to już zakres właściwie dla ratowników medycznych, czyli jest to level wyżej niż kwalifikowana pierwsza pomoc. Pokazuję to w ramach ciekawostki. Laryngoskop wraz właśnie z rurką intubacyjną służy do udrażniania dróg oddechowych podgłośniowo, czyli jest to najskuteczniejszy sposób udrażniania dróg oddechowych. Powoli kończąc już prezentację wszystkich przedmiotów, które służą do udzielania pierwszej pomocy w moim aucie, mam również Dwa kołnierze ortopedyczne, jeden w rozmiarze dla dziecka, a drugi w rozmiarze dla dorosłych. Kołnierze ortopedyczne są z wyboru stosowane w wypadkach komunikacyjnych, ponieważ zawsze występuje ryzyko urazu głowy, czy to właśnie odcinka szyjnego kręgosłupa. Dzięki, że obejrzeliście to wideo do końca. Teraz przyszedł czas na bardzo ważny komunikat.
Jeżeli ten materiał Ci się spodobał, koniecznie zostaw nam łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i zaznacz dzwoneczek, aby nie ominęły Cię nowe powiadomienia. Bardzo ważną rzeczą jest również zostawienie komentarza pod filmikiem. Dzięki temu algorytmy YouTube'a będą mogły polecić go innym ludziom, którzy jeszcze tego kanału nie widzieli. Dzięki temu wesprzesz pracę naszego kanału i pomożesz dotrzeć do większej ilości odbiorców.
Zapraszamy Was do odwiedzenia naszej strony internetowej www.bezodbioru.com.pl.
Właśnie tam znajdziecie zakładkę Wyzwanie 7 dni. Jest to kurs internetowy, nad którym pracę właśnie skończyliśmy. Już teraz możecie odebrać darmowy dostęp do pierwszego dnia wyzwania. Jest to kurs, dzięki któremu dowiecie się, jak należy przygotować się na ciężkie czasy. Ułatwi Wam to nasza autorska metoda myślenia scenariuszami, na której oparliśmy całe wyzwanie. Polega ona na tym, aby zawczasu przewidzieć konkretne scenariusze i zaplanować działania, ustalić pod nie procedury i być przygotowanym na określone okoliczności. Szczegóły znajdziesz już w dniu pierwszym wyzwania, dlatego warto dołączyć, tym bardziej, że nic Cię to nie kosztuje.
Bez odbioru. W tym małym zestawie, w którym noszę stazę taktyczną, znajdują się również rękawiczki. <laughs> Tutaj znajduje się tak zwana siatka opatrunkowa, czyli inaczej codofix. Służy ona do tego, aby wygodnie założyć opatrunek na przykład na głowie. Jest to tak, <clears throat> potocznie mówiąc, jest to na przykład... <clears throat> Potocznie mówiąc, jest to siatka, która przypomina taką siatkę, którą, no tak jak wędliny, no jak mam to powiedzieć, czy mówić to w ogóle, czy nie?